Miłość jest jak dom, jak bezpieczny schron, jak twój azyl. Miłość to dom, który czeka na ciebie z szeroko otwartymi ramionami i nie dba o to, czy wracasz z workiem pełnym sukcesów, czy raczej trudów i zmagań. On zawsze utuli cię swoim ciepłem. To w nim możesz w końcu wskoczyć w wygodne ciuchy, a rozczochrane włosy są zupełnie w porządku, bo ty jesteś w porządku, dokładnie taki, jaki jesteś lub jaka jesteś. Miłość jest jak dom. Dom, w którym możesz płakać, skakać, śmiać się i tańczyć, lub nie robić zupełnie nic. I to też jest w porządku. Możesz w nim usiąść na wygodnym fotelu, owinąć się miękkim i pachnącym kocem, trzymając w rękach kubek ulubionej kawy lub herbaty, siedzieć przy kominku i słuchać, jak dźwięk palonego drewna wypełnia ciszę. Miłość jest jak dom. Dom, do którego dobrze jest wracać po długiej podróży. On zawsze uśmiecha się szeroko na twój widok, a gdy przekraczasz jego próg, to oddychasz z ulgą i wypełnia cię spokój, lekkość oraz błogość. Wszystkie twoje zmartwienia i troski rozpuszczają się niczym ostatni śnieg w słoneczny, wiosenny dzień.
Weź teraz głęboki wdech. Wypełnij brzuch powietrzem. Zatrzymaj je na krótką chwilę, a następnie wypuść, wzdychając przy tym swobodnie. Miłość jest jak dom, jak bezpieczny schron, jak twój azyl. W tym domu każda twoja część jest mile widziana, bo cokolwiek czujesz, zasługujesz na więcej miłości, a nie mniej. Miłość jest jak dom, który wita cię z uśmiechem na ustach, bo naprawdę cieszy się, że jesteś. Dokładnie taki, jaki jesteś. On chroni cię przed wiatrem swoimi silnymi ścianami. Ogrzewa nawet w najchłodniejsze dni. On osłania cię przed niespodziewanym deszczem. Miłość jest jak dom. Dom, w którym jest miejsce właśnie dla ciebie. Miejsce na twój smutek oraz radość, na twoją złość i szaleństwo. Tu jest miejsce na twoją kruchość, wrażliwość i na twoją siłę oraz stanowczość. Tutaj jest miejsce Naprawdę o tobie. Miłość to dom, który przez swoje duże okna wpuszcza promienie słońca prosto do twojego serca. To dom, w którym jesteś naprawdę ważny lub ważna, w którym masz znaczenie, w którym liczysz się właśnie ty i nie musisz robić absolutnie nic, aby sobie na to zasłużyć. Miłość jest jak dom, jak bezpieczny schron, jak twój azyl. Nieważne skąd przychodzisz. I ty, i ja, każdy z nas ma w sobie taki dom. Każdy z nas ma go w swoim sercu. Wszyscy możemy odnaleźć drogę do naszego wewnętrznego domu. A gdy raz tę drogę odnajdziesz, to możesz tam wracać zawsze, gdy tylko tego zapragniesz. Bo masz w sobie miłość i masz w sobie ten wspaniały dom. Gdziekolwiek jesteś w swojej podróży życia, to pamiętaj, że on zawsze tam jest. Czeka na ciebie. Cierpliwie, z ogromną tęsknotą, z ogniem w kominku, z szeroko otwartymi ramionami, z serdecznym uśmiechem i z kubkiem twojej ulubionej kawy lub herbaty. I nie może się ciebie doczekać. Chce się o ciebie zatroszczyć. Miłość jest jak dom.
Wróć do domu. Witaj. Ja nazywam się Robert Saga, a ty wejdź teraz na robert saga kropka p l. Tam znajdziesz więcej moich medytacji. Kliknij link pod tym filmem. Do usłyszenia.